Każda wyprawa zaczyna się od drzwi, ale w JELD-WEN drzwi reprezentują również zakończenie bardzo wyjątkowej podróży, w której każdy produkt JELD-WEN musi sprostać naszej obietnicy. Reliability for Real Life. Zaczynamy! Drewno, które wykorzystujemy do produkcji naszych drzwi, rośnie w lasach objętych odpowiedzialną gospodarką leśną. Po przygotowaniu surowiec trafia do jednego z wielu naszych zakładów produkcyjnych w Europie. Połączenie rzemiosła i technologii XXI wieku nadaje kształtu naturze, jednocześnie zachowując jej piękno i trwałość. Drzwi mogą przybrać wiele form, design i możliwości wykończenia są nieskończone. Jesteśmy w stanie wyprodukować skrzydła drzwi lub gotowe zestawy osadzone na ościeżnicach. Pojedyncze skrzydła według specyfikacji lub zestawy w tysiącach sztuk. W zależności od funkcji drzwi lub wymogów klimatycznych nasze prototypy przechodzą szereg testów. Badanie odporności ogniowej, dźwiękoszczelności lub odporności na warunki atmosferyczne. Wykonane i w pełni certyfikowane. Dostarczamy drzwi zgodne z wymogami norm i standardami, jak również zgodne z oczekiwaniami klienta. Na przykład nasze drzwi zewnętrzne posiadają certyfikację CE, a wiele drzwi posiada certyfikację pochodzenia produktu. Ale jeszcze daleko do końca podróży. Kompletne drzwi dostarczane są do jednego z czterech centrów dystrybucji. Te jednostki nadzorują dostawy i zapewniają, że nasi klienci otrzymają produkt w najszybszym terminie. Stamtąd drzwi JELD-WEN dostarczane są do dystrybutorów, sieci handlowych, montażystów lub na plac budowy w Polsce i w całej Europie. Jedna podróż się zakończyła, a nowa się właśnie rozpoczyna. Każde drzwi JELD-WEN zostały zaprojektowane, aby wiarygodnie funkcjonować jako łącznik i środek trwały na wiele lat. Możesz na to liczyć. Niezawodność w prawdziwym życiu. To właśnie dostarczamy każdego dnia, wszędzie w Europie.